Widzowie, jestem tutaj na domówce. No i tutaj taki Rafi sąsiad przyszedł, zrobił takie swojskie ogórki i obiecałam, że zrobię test smaku. Prawdziwe śląskie mieszkanie. O. To są jakie? Z czym?
Kary.
Kary. Ogórek kary, ale ty stary, takie pokrojone. Ubrana skórka! Ja pierdolę. Pełna profeska. Od razu za wykonanie jest dziesięć. Oj, sorki. Test smaku. Mm. Mmm. Chrupiące. Stary, my to musimy sprzedawać. Mmm, pyszne. Bierzcie, jedźcie z tego wszyscy.
Czym chata bogata?
Jedzcie, czym chata bogata. Tylko z...
A to pójdzie w świat?
Bardzo dobre.
To są musztardowe.
A to są kary, nie?
To są kary, no.
Pycha, Rafik.
To jest domówka.
dziesięć na dziesięć.
Miam.
Te.
To jest domówka koło czterdziestki.
Jezus, te też.
A takie lekko pikantne.
No.
Obrane, ale to w ogóle całkiem inna poezja smaku. Pyszne.
No, spróbujemy.
Mmm.
Gusia będziemy w świecie.
Mhm.
<laughs> Wasze rączki.
Mm.
<laughs> Do obiadku.
Rafik, my sobie zostawiamy jeden sobie.
Mm.
Mm.
Męskie ręce, które nareszcie wiedzą, co robią. Pycha.
Pyszne.
Kary dziesięć na dziesięć.
Mhm.
O! No dziesięć na dziesięć.